Witajcie w nowym filmiku, i w którym, tak jak obiecałam, pokażę Wam, jak zrobić taką baskinkę na drutach. Baskinka to jest taka właśnie falbanka. Do tego sweterka postanowiłam, najpierw myślałam, że zrobię tą baskinkę przez cały sweterek, ale stwierdziłam, że on jest na tyle ozdobny i ma wzorek, i są trzy kolory, i są ozdobne guziczki, więc stwierdziłam, że ta baskinka będzie tylko i wyłącznie tutaj na rękawkach. I teraz pokażę, jak zrobić taką baskinkę. Jeżeli macie ochotę się tego dowiedzieć i zrobić taką baskinkę na swoich sweterkach, zapraszam serdecznie do obejrzenia tutorialu. Pierwsza rzecz, którą jak widzicie, sweterek robiłam ściegiem jerseyowym, a tu zrobiłam jeden rząd w miejscu, gdzie chciałam umieścić moją baskinkę, zrobiłam rząd y, oczkami lewymi. Właśnie po to, żeby łatwo nabrać tutaj oczka. Niemniej jednak one są wciąż dosyć ścisłe. Ja mam nabranych oczek dwadzieścia siedem i nabierałam je właśnie wbijając się tutaj pod żeberka tych oczek, te, te górne. Czyli w każde to żeberko wbijałam się i nabierałam te oczka. Aby nabrać te oczka, trochę trudno jest nabierać drutami, więc ja y, dla ułatwienia mam, będę korzystała jeszcze z szydełka. Mam takie malutkie szydełko numer dwa. Może jeszcze przybliżę kamerę. Oczywiście muszę nabrać taką samą ilość oczek, jak w przypadku tej baskinki na jednym rękawku. Ona jest oczywiście z obu stron. Ja mam nabranych dwadzieścia siedem oczek. Żeby sobie pomóc, to tutaj możecie właśnie skorzystać albo właśnie nabierać drutami, co może być w pewnym momencie trochę trudne, jak już te oczka będą troszkę ciasne. Ja jeszcze trochę je wyciągnęłam, więc jeszcze te dam radę nabrać. A jeżeli u Was te oczka są zbyt ciasne, to możecie sobie po prostu wyciągać takie oczko szydełkiem, wbijać się w oczko, przeciągać tą niteczkę i nakładać na drut. Aha, nabrałam tylko jedną nitkę. Więc jeszcze raz. I nakładam na drut. Znów wbijam się w kolejne oczko I nakładam na drut. Kolejne. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Kolejne oczko, kolejne oczko i nakładam na drut. Te oczka właśnie są dosyć widoczne, dzięki temu, że ten rząd jest y, zrobiony oczkami y, lewymi. I powstały takie żeberka z oczek lewych, więc łatwo się w nie wbić i nałożyć oczka. I w ten sposób nakładam sobie te oczka do końca, dookoła. <clears throat> E, czyli też jeszcze tył, bo ja cały rękawek robiłam naokoło. I po nabraniu tych oczek pokażę Wam, co robimy dalej. Mam już nabrane wszystkie oczka, u mnie jest to dwadzieścia siedem oczek. E, teraz musimy tą liczbę oczek, będziemy tak jakby podwajać, czyli z tych dwudziestu siedmiu oczek zrobi mi się pięćdziesiąt cztery oczka. Jak to robimy? Przechodzę oczywiście tak jakby na lewą stronę i na tej lewej stronie będzie wykonywane właśnie to podwajanie. Pierwsze oczko będę zdejmowała. W zasadzie musimy o. Pierwsze oczko musimy przerobić w następujący sposób. Później będziemy je zdejmować bez przerabiania, ale na razie musimy zrobić z niego dwa oczka. Pierwsza rzecz, robimy najpierw oczko prawe, czyli tak normalnie jakbyśmy chcieli zrobić oczko prawe, ale nie zdejmuję tego oczka, tylko nitkę przekładam z przodu i na tym samym oczku robię jeszcze oczko lewe. I powstały z jednego oczka dwa oczka. Dopiero teraz ściągam sobie te oczka. I dalej postępuję identycznie, czyli przerabiam oczko na prawo. Troszkę mi się tutaj ta... I nie zdejmuję tego oczka, tylko znów nitkę z przodu i na tym samym oczku robię jeszcze oczko lewe. I dopiero zdejmuję. I w ten sposób trzeba zrobić te wszystkie oczka, czyli z każdego oczka zrobić dwa oczka. Prawe Nitka z przodu i na tym samym oczku oczko lewe. Muszę troszkę schować tą żyłkę, tak żeby nie przeszkadzała. I jeszcze raz robię tak jakby oczko prawe, nie ściągam tego oczka, przerzucam tą nitkę z przodu i na tym samym oczku robię oczko lewe. Dopiero zdejmuję, czyli z jednego oczka na jednym oczku tak jakby powstają dwa oczka. I to samo robię do końca tego rzędu, podwajając, podwajając liczbę oczek. Trzeba troszkę się robić to pomału i ostrożnie, bo u mnie to są cztery nitki, więc tak żeby każda została nabrana, wymaga to trochę właśnie takiego precyzji. I w ten sposób robimy do końca tego rzędu, czyli wszystkie oczka podwajamy. Z moich dwudziestu siedmiu zrobi się aż pięćdziesiąt cztery oczek. Dobrze, zrobię sobie to do końca i wracam do Was za sekundę. Jeżeli skończyliście ten rząd, gdzie podwoiliśmy liczbę oczek, tu oczywiście to ostatnie oczko można troszkę zacisnąć, później schowamy tą nitkę i zabezpieczymy. Znów przechodzimy tak jakby na prawą stronę. Odwracamy. I teraz będziemy przerabiać te oczka zwyczajnie na prawo. Pierwsze oczko będziemy zawsze zdejmujemy bez przerobienia i dalej wszystkie oczka na prawo. Oczywiście to pierwsze oczko się mocno wyciąga, ale tak jak powiedziałam, nie przejmujemy się tym. Wystarczy tutaj zaciągnąć mocniej, a później będziemy sobie tutaj yy, tą niteczkę zabezpieczać, chować do środka. Ja i na razie ją zaciągam z tyłu. I przerabiam te wszystkie oczka na prawo.
To jest tak jakby mój pierwszy rząd. Przerabiamy sobie do końca zwyczajnie oczkami prawymi. Zatrzymuję się przed ostatnim oczkiem, gdyż ostatnie oczko będę przerabiać na lewo. Zawsze pierwsze oczko będziemy zdejmować bez przerobienia, a ostatnie oczko przerabiamy na lewo, po to, by tutaj wytworzył nam się łańcuszek, który pozwoli nam łatwiej później przyszyć brzegi w prosty i estetyczny sposób. Po skończonym pierwszym rzędzie, oczywiście znów odwracamy, lewą stronę przerobimy oczkami lewymi. Pierwsze oczko zdejmuję bez przerobienia i wszystkie oczka na lewo. I w ten sposób zrobiłam osiem rzędów. Oczywiście długość to już jest sprawa indywidualna, w zależności jak duży sweterek robimy, jaka, jaką chcemy tą baskinkę na długość. To już sobie sami ustalacie. Ja zrobiłam na osiem rzędów. Teraz robię rząd drugi. Dokończę sobie robić te osiem rzędów i pokażę Wam, co dalej. osiem rzędów zrobione. Już widać, zobaczcie, że się ładnie tutaj rozszerzyła ta praca. I później jak ją przeszyjemy w tym miejscu, gdzie równo powinna się kończyć, to powstanie nam właśnie taka falbanka. Ale że mm, ścieg jerseyowy lubi się zwijać, to dodatkowo, żeby go troszkę usztywnić i żeby się nie zwijał, na końcu zrobiłam trzy rzędy ściegiem francuskim, czyli same oczka prawe po prawej i lewej stronie ściegiem francuskim. Trzy, trzy dodatkowe y, rzędy, czyli ten rząd oczka prawe, pierwszy rząd, robimy sobie do końca oczkami prawymi i na lewej stronie zamiast właśnie oczka lewe to dalej oczka prawe.
Już tutaj dokończę ten rząd. I to jest mój pierwszy rząd ściegiem francuskim. I do zrobienia mi zostało jeszcze dwa.
Oczywiście tutaj też ostatnie oczko na lewo i przewracam na drugą stronę i tutaj zamiast zrobić oczka prawe, to też będą powstawały oczka, y, zamiast robić oczka lewe, to też będą powstawały oczka prawe. Po to tylko, żeby ten jersey się nam nie zwijał, to ważne jest zrobić sobie taki brzeg ściegiem e, francuskim, może być też ścieg ryżowy. Czyli ten rząd sobie robię oczka prawe i jeszcze jeden trzeci rząd na prawej stronie oczka prawe i wrócę do Was po tych trzech rzędach i pokażę, jak zakończyć. Po zrobieniu trzech rzędów oczkami prawymi zamykamy sobie tą y, falbankę w następujący sposób. Pierwsze oczko zdejmuję bez przerobienia, kolejne przerabiam sobie na prawo i przeciągam przez nad oczkiem przerobionym. I tak wszystkie po kolei oczka zamykam. Nie zaciskam tego zbytnio, żeby szerokość pozostała ta, która ma pozostać, czyli luźno.
Zamykam wszystkie oczka, przerabiam i przeciągam nad oczkiem przerobionym. To jest to taki klasyczny, e, klasyczny sposób zamykania, który nie jest zbyt elastyczny, dlatego właśnie w tym przypadku nie potrzebujemy, nie jest to dekolt, nie potrzebujemy elastycznego zakończenia, tylko właśnie takie bardziej równe, sztywniejsze. Ale też specjalnie nie zaciskam tutaj, zobaczcie, że to jest taki równy, równy brzeg. I w ten sposób zamykam do końca te oczka. Ostatnie oczko tutaj wyciągam sobie zawsze i przeciągam cały motek. Odcinam sobie tutaj dłuższy kawałek, to użyję tej nitki, żeby zaszyć. I teraz potrzebujemy tylko przyszyć. Druty już niepotrzebne. Mamy naszą falbankę. Teraz bardzo przyda nam się um, tutaj właśnie to, że mamy robione y, pierwsze oczko ściągane jest bez przerobienia, a drugie, a ostatnie przerobione na prawo. Dzięki temu mamy ten warkoczyk. I teraz już w bardzo łatwy sposób będzie można przyszyć, chwytając. Ja tutaj przyszywam do tych mm, też takich żeberek tutaj z raglana i przez, przebijam się właśnie przez te um, oczka tego warkoczyka. Czyli tutaj i przez warkoczyk.
Znów kolejne oczko i warkoczyk. Dzięki temu to też mamy równo przeszyte. Muszę to do, do samego końca dobrze przeszyć. I teraz wbijam sobie nitkę z igłą na tą stronę, żeby ukryć tą nitkę. Ja będę ukrywać na lewej stronie. Przy okazji tą też sobie zabezpieczę. Zwyczajnie parę razy się wbijając, robię supełki. Tutaj zrobimy supełek. I jeszcze będę chciała wszyć tą nitkę bardziej. Jeszcze jeden supełek. I kilka razy przebijam się przez ten supełek, żeby mocno tutaj zaciągnąć. Można jeszcze troszkę dalej przejść. Zrobić jeszcze jeden supełek, żeby dobrze taką nitkę zabezpieczyć. Ta moja włóczka to jest, też ma taki silky efekt i przez to ona jest taką dosyć śliską włóczką, dlatego ja muszę ją tak parę razy dobrze związać, żeby ona się po prostu na przykład w praniu nie rozwiązała. I tak przez kilka razy właśnie, jeżeli wbijecie się w ten w supełek, to to nam da taki efekt zablokowania się tej nitki i ta nitka się już nie przedostanie. Czyli zobaczcie, jak porządnie to zabezpieczyłam. Mogę odciąć obie nitki krótko. I potrzebuję jeszcze kawałek nitki, żeby zszyć po drugiej stronie. Po drugiej stronie zaszywamy dokładnie tak samo.
Tu w zasadzie tą niteczkę tam do środka, bo ja sobie ją później zablokuję. I wbijamy się właśnie w ten warkoczyk i oczko. Oczko w tym rzędzie tutaj u mnie przed reglanem. I w ten sposób zszywam do końca. Najważniejsze, żebyście zszywali w jednym jakby takim em, rzędzie. To jeszcze na koniec dokładniej. I przenoszę się na lewą stronę. Tu będę chciała sobie tą niteczkę dobrze zabezpieczyć. Ja się wrócę aż do tego miejsca, żeby zabezpieczyć tą nitkę, którą zaczynałam. Chowam sobie ją i tak samo zaszywam jak poprzednią z tamtej strony. Czyli robię supełki i chowam tą nitkę w supełkach. I kilka razy należy się przez te supełki przebić, wtedy zablokujemy tą nitkę.
I już mogę odciąć. Baskinka skończona. Efekt całego sweterka tak wygląda już po, przy, po przeszyciu, po zrobieniu tej drugiej baskinki. Mam nadzieję, że ten króciutki tutorial Wam się spodobał i przyda Wam się właśnie wiedza, jak zrobić taką baskinkę, taką falbankę na, z, z wełny, na drutach. I wykorzystacie ten, wykorzystacie ten tutorial do zrobienia swoich takich falbanek na swoich pracach. A na dzisiaj już dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zapraszam serdecznie do subskrypcji i widzimy się lub słyszymy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!